Wiemy, jakie są priorytety PiS w tej kampanii wyborczej, a które problemy, które potrzeby mieszkańców Warmii i Mazur Pani najbardziej leżą na sercu? Które te zadania są Pani najbliższe?
Te, które realizuję tutaj od 3 lat, to niezmiennie nowe miejsca pracy. Otwieramy Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości, miejsce spotkań warmińsko-mazurskich przedsiębiorców, ale też projektowanie przyszłości, pokazywanie, jak te inwestycje w tym województwie powinny wyglądać, tak aby jak najwięcej firm było polskich. Ale dzisiaj jesteśmy chwilę przed konwencją wojewódzką na czele z panem premierem, prezesem Jarosławem Kaczyńskim, na której na pewno będziemy mówili o sytuacji ogólnopolskiej, ale też o pomysłach na całą Polskę. Województwo warmińsko-mazurskie to przede wszystkim miejsca pracy, a po drugie sezonowość. Ja nie zgadzam się z tym, aby to województwo było i żyło 4 miesiące w roku. Ja chcę, żeby żyło 12 miesięcy w roku, stąd moje duże zaangażowanie w politykę lokalną. A ta polityka lokalna jest w stanie te dysproporcje i szanse wyrównywać dla tego województwa.
A jak ocenia Pani drużynę PiS z Warmii i Mazur? Jakie cele Wam przyświecają jako drużynie?
To bardzo silna drużyna, są to ludzie i przedstawiciele w ogóle listy Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy. To są ludzie, którzy na co dzień zajmują się pracą właśnie i służbą dla Polski w różnych resortach, z różnym zaangażowaniem. Mamy bardzo dobrych posłów tutaj w regionie, kandydatów również, którzy będą walczyli o to, aby województwo warmińsko-mazurskie przestało spać, bo wydaje się, że ono trochę w ostatnim czasie spało ze względu właśnie na efekty i skutki postpandemiczne, ale też wojenne.
I jeszcze ostatnie pytanie, jak podoba się Pani w Elblągu?
Elbląg to piękne miasto, choć moim okręgiem oczywiście jest okręg 35, Olsztyn. I myślę tutaj, jak rozwijać i poszerzać możliwości Olsztyna, natomiast sam Elbląg, no to jest przede wszystkim rozwój i inwestycja i pod tym hasłem też idziemy.